Cześć, jestem Julka.
Cześć, jestem Kacper. Mamy przyjemność zaprosić Was na zajęcia acroyogi do internetowego studia jogi Drzewo Życia. Będziemy tam występować w roli nauczycieli dla osób, które pierwszy raz będą, chcą spróbować praktyki acroyogi oraz dla osób, które już swoje pierwsze kroki w akrojodze stawiały.
Tak, będzie dwa profili i dzielimy je na taki profil podstawowy, bardzo początkujący dla rodziców z dziećmi na przykład. Zapraszamy, żeby właśnie poćwiczyć świadomość swojego ciała e, razem z swoim dzieckiem, co daje mnóstwo, mnóstwo zabawy.
Drugi profil również od, praktycznie od podstaw będzie dla ludzi chcących praktykować razem ze sobą, może tak,
W parze. Nie musi to być para damsko-męska albo miłosna, może to być brat i siostra albo dwóch braci.
albo dwóch kumpli.
Tak, będzie po prostu dla osób już bardziej e, władających swoim ciałem świadomie. <laughs> Także zapraszamy.
Zapraszamy Was.